Moja wodna historia zaczęła się, kiedy miałam dziewięć lat. Moja mama poradziła mi zapisać się do grupy dzieci pływających w basenu. Trafiłam do takiego basenu, gdzie uprawiano dużo rodzajów sportu. Chodziłam na pływanie około pół roku, ale bardzo, a to bardzo mnie zachwycały skoki do wody i bardzo chciałam trafić do grupy takich dzieci, które skaczą z trampoliny. Poprosiłam mamę i ona zapisała mnie do takiej grupy. Byłam bardzo zadowolona. Na treningach mieliśmy zajęcia na sali gimnastycznej i w basenie. Na sali gimnastycznej trenowałyśmy technikę wejścia w wodę. Byłam bardzo zadowolona. Było to, był to bardzo ciekawy rodzaj sportu. Skakałam z różnych wysokości, z jednego metra, z trzech metrów oraz z pięciu. Ale moim marzeniem pozostawało zaskoczenie z trampoliny siedmiometrowej. Nie pozwolono nam skakać, dlatego było to moim największym marzeniem. Jednego razu weszłam na trampolinę i zobaczyła mnie trenerka od pływania synchronicznego. Wołowała mnie, abym przyszłam do tego rodzaju sportu. Pomyślałam sobie, a czemu nie? Okazało się, że to jest bardzo, a to bardzo fajny rodzaj sportu. Mieliśmy zajęcia i na sali gimnastycznej, i w basenie. Na sali robiłyśmy na przykład szpagat, ćwiczyłyśmy kąt wykonywanej figury, którą potem robiłyśmy w wodzie. Było to bardzo interesująca rzecz, ponieważ na sali nie ma wody i musisz przećwiczyć to tak, aby potem wyszło ci w wodzie.
Kasia, a ty bałaś się skakać?
Nie. Dla mnie to było bardzo ciekawe. Jest to taka wysokość i patrzę, że woda jest blisko. Kiedy skaczesz, to lecisz, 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 potem już okazujesz się w wodzie. Widziałam, że nigdzie nie upadnę na przykład na podłogę, nie rozbiję się, a skaczę tylko do wody. Nie bałam się, po prostu nie.
A co to jest?
No wiesz, e, dokładnej nazwy ci nie powiem, ale powiem ci, dlaczego to służy. Służy to do uciskania nosa. Nakłada się to tu. I kiedy przewracasz się i robisz figurę, po prostu no, e, woda nie wpada ci do nosa. Także to po prostu chroni, e, chroni przed tym, aby woda nie wpadła do nosa.
Nauczyłem się pływać w pięć lat. Kiedy ja z początku bojałem się wody, potem my poszliśmy z mamą na morze, była ciepła woda i były duże fale. Mama chciała, żeby poszedłem na basen. Nauczyłem się pływać stylami, e, żabą, e, kraulem, grzbietem i delfinem. No jeszcze można delfinem do przodu. Było dużo interesnych wypadków. Jeden wypadek, u chłopca spadły okulary na pięć metrów na same dno e, basenu. Ja, ja skoczyłem do basenu i zacząłem e, ratować go okulary.
Styl klasyczny jest uważany za najstarszy sposób pływania. Na ścianie w jaskini było znaleziono wizerunki mężczyzny pływającego w stylu klasycznym. Psy i koty też również potrafią pływać. Dla psa pięć minut pływania to jak pięć kilometrów biega. Ja też potrafię troszeczkę pływać, ale nie bardzo.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
A jak wy nauczyliście pływać?
Jak ja się nauczyłem pływać?
Tak.
Na basenie. Tato mnie nauczył.
A dlaczego wam podoba się tutaj przychodzić i co wam tutaj podoba się?
Podoba się, że się dzieci bawią ładnie i wnuczka się ładnie bawi. Bezpiecznie.
A jak ja się nauczyłem pływać, sam się nauczyłem pływać.
Tak. A, a dlaczego wam...
Ale tak dobrze nie umiem, powiem szczerze.
A dlaczego wam to miejsce podoba się i...
<laughs> Tutaj dla dzieci jest dużo, dużo różnych miejsc, w których mogą się bawić.
Dziękuję.
Proszę bardzo.
Dlaczego lubię pływać?
Tak.
E, no bo fajnie można się wtedy rozwijać, lepiej się człowiek czuje i to jest fajna zabawa.
A dlaczego wam to miejsce podoba się?
E, bo jest dużo fajnych sal rekreacyjnych, e, różnych rozrywek. E, dzieci mają fajną zabawę, dorośli mają fajną zabawę i można tutaj bardzo fajnie spędzić czas.
A kiedy pani nauczyła się pływać?
E, jakieś dwadzieścia pięć lat temu przynajmniej.
Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Czy pan powie, jak się dzieci powinny zachowywać podczas pływania?
No, na pewno powinien być spokojny. Dziecko powinno być opanowane, spokojne, yy, nie popadać w żadne ruchy niepotrzebne. Dziecko, które jest spokojne, na pewno się nauczy pływać.
A jeżeli dziecko zaczęło tonąć, to co trzeba zrobić?
Co trzeba zrobić? To natychmiast zawołać osobę dorosłą, jeśli jest w pobliżu. Jeśli nie ma, no to zawołać ratownika.
Ile dzieci powinien mieć lat, żeby już się można było uczyć pływać?
Od małego można uczyć pływać. Od najmłodszych lat.
A jak czyści się basen?
Codziennie z rana się pływa i czyści się dno. Są też odkurzacze podwodne, które cię podłogę czyści.
Dziękuję.
Teraz podam wam dwie rady, jak trzeba się zachowywać, żeby nie utonąć podczas pływania. Po pierwsze, kiedy cię wyprzedzają, trzeba się zatrzymać i poczekać, żeby osoba, która cię wyprzedza, nie zapłynęła niechcący na ciebie i nie utopiła się. Druga rada, to kiedy płyniesz i zaczynasz się topić, to trzeba zarelaksować, żeby, żeby woda cię sama wyrzuciła na powierzchnię wody. Teraz jed, podam jedną radę, jak się trzeba zachowywać podczas wyprzedzania jakiegoś człowieka. Kiedy wyprzedzasz i czujesz, że cię coś bije w głowę, to trzeba jak najszybciej odpłynąć trochę na bok, żeby wyprzedzić tą osobę, żeby nie zapłynąć na nią i żeby nie zginęła. Teraz podam wam jedną radę, jak trzeba się zacząć uczyć pływać. Po pierwsze trzeba polecieć o tak, a później już będzie ci łatwiej pływać, ponieważ już wiesz, jak to być relaksowanym, będzie ci łatwiej się utrzymywać na powierzchni.